Witam. My wróciliśmy już z Wigilii, oczywiście już jest kolejny dzień, czyli pierwszy dzień świąt. dwudziestego czwartego wyjechaliśmy. No i prezenty, jakie dostaliśmy od rodziny, braci. Więc ja dostałem tak. Czekoladę mleczną, jakieś ozdoby, się użyje do choinki, jakieś, oczywiście jakieś przetwory chyba, to nie wiem, co to jest. Mi to jest miód lipowy, a to jest jakaś borówka prawdziwa. Spichlerz. Coś takiego. No i jeszcze tutaj e, wiśnie w czekoladzie chyba, w czekoladzie ta ciastek, chyba już połamana, a nie, chyba cały jeszcze jest. Ciastek. No i to jakaś też ozdoba. E, w tym jeszcze miałem właśnie takie urządzenie do podgrzewania. E, mo-, pamiętam, jak byłem kiedyś w pijalni czekolady, coś takiego w Częstochowie. Były podobne. Tu i tu na dole leci świeczka i to się podgrzewa. Więc pytanie zapachowe mogą być. <laughs> Moja dostała cynamon. Nie wiem, co to jest. Jakiś krem. Krem, jakiś cynamon. E, też, e, oto Agret dostała.
Agres, no.
Agret dostała tutaj.
Agres tu jest, y,
Jak prawidłowo zaparzyć herbatę kwitnącą. Herbata.
tu jest też herbata.
No jakaś herbata, to chyba się mówi herbatka.
Mm.
Tu jakaś pierniczki w kształcie choinki. No i tak samo jakieś ozdoby. Tutaj jeszcze jakaś cukrówka, coś, nie wiem, jakiś ptaszek pan dostałeś. To.
Ptaszek.
No, można postawić. <laughs> Oczywiście się większe schowy.
Herbata czarna. Herbata czarna liście z dodatkami. Mm.
No i ja jeszcze dostałem szczoteczkę do zębów plus jeszcze wymienne końcówki. Tylko niestety na baterię. Więc akumulatorek będzie trzeba. No i prześcieradło. E, to tyle by było. E, na pewno będzie dodany do jakiegoś... Smile, ta, uśmiechnij się. Będzie dodany do jakiegoś filmiku. E, więc gdzieś tam dorzucę po prostu, e, jak będę coś nagrywał, bo obecnie nie mam co nagrać. A jak nie, e, no to pomysł będzie taki, żeby rzucić taki krótki materiał po świętach. No, to trzymajcie się i cześć.